Witam w prezentacji i montażu 74. numeru Żuka A07 od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy fartuch lewego i prawego tylnego koła, pokrywę wziernika, dywanik bocznego stopnia, boczny stopień, wzmocnienie, drążek, wspornik, taśmę dwustronną, wkręty i śrubki.
W tym numerze do podłogi zostały przymocowane dwa fartuchy koła, boczny stopień i wspornik. Po montażu części 74 numerów mamy zmontowane ramę z przednim i tylnym zawieszeniem, 5 kołami, silnikiem z chłodnicą, nadkolami, wałem napędowym, układem hamulcowym, wydechowym z tłumikiem kierowniczym, podłogę z chlapaczami, wspornikiem, nadkolami, fartuchami, nagrzewnicą i stopniem, dwa przednie błotniki z kierunkowskazami, przednią część z grillem, logo Żuka, reflektorami, maskę, przedni zderzak z tablicą, kolumnę kierownicy z kierownicą, fotel kierowcy i pasażera, akumulator, grodź z bocznymi ściankami, półką, zegarami, radiem, głośnikiem, zbiornik płynu do spryskiwaczy, zbiorniczek wyrównawczy, nagrzewnicę, silniczek wycieraczek, przekaźniki, długą i krótką ławkę, oparcie krótkiej i długiej ławki, zbiornik paliwa z pojemnikiem na baterię, płytką drukowaną, światłami, głośnikiem, pilot i 4 podpory. Numer 74. Na drugiej stronie mamy zdjęcie modelu z boku, logo kolekcji, informacje od wydawcy i zdjęcie modelu z przodu. Długo oczekiwany pracownik. Miałem LDV 400 z turbodoładowanym silnikiem Andoria. Przejechałem nim około 350 tysięcy kilometrów, w tym czasie urwał się m.in. zawór, a w efekcie pękł na pół tłok. I to wszystko na gwarancji. Potem złamał się jeszcze blok Zerwał pasek rozrządu, ciągle ciekło z uszczelniacza na wale przy kole pasowym. Inni użytkownicy samochodu z polskimi silnikami diesla mogliby się podzielić podobnymi doświadczeniami. Dalsza część wypowiedzi brzmiała bardziej optymistycznie. Mimo to byłem bardzo zadowolony, bo na tamte czasy to była solidna konstrukcja. Motor miał mankamenty, ale bardzo mnie cieszył. Pojazd ruszał z miejsca bez problemu, nawet 4 tonami ładunku. Jednostka napędowa z Andorii trafiła do wielu samochodów, pracowała m.in. pod maską Żuka, Lublina, Gazeli, Aro oraz brytyjskiego dostawczaka LDV 400 montowanego w Polsce. Nie da się ukryć, że motor o oznaczeniu TRC-90 stał się jedną z ważniejszych konstrukcji w historii polskiej motoryzacji. Często wspomina się Syrenę, Autosana H9, motocykle Sokół i Junak. Wymienione pojazdy były oczywiście ważnymi krokami w rozwoju branży, lecz to na silnik 4C90 z Andrychowa oczekiwano najbardziej. Mamy zdjęcie i informację, że z pewnością wiele osób poznaje ten samochód. Marka DAF, którą sygnowany jest pojazd ze zdjęcia, może mylić. Holenderski producent nie miał bowiem wielu wspólnego ze stworzeniem konstrukcji tego auta. Po kupieniu przedsiębiorstwa Leyland Truck koncern DAF sprzedał brytyjskie wozy swojej sieci dealerskiej opatrzone własnym logo. Mamy zdjęcie i informację, że zanim pojawił się DAF 400, powstał model Leyland Shepa, a potem jego nowe wcielenie znane pod marką Frederick Rover. Jednocześnie światło dzienne ujrzał większy brat Shepy serii 300 z typowymi dla starych Morrisów przesuwnymi przednimi drzwiami. Mamy zdjęcie niezwykle rzadko spotykanego w Polsce przedstawiciela serii 300 z oznaczeniami marki Frederick Rover. Brytyjskie dostawczaki sprzedawano w sieci dealerskiej Land Rovera i Range Rovera. Holenderski koncern DAF swojego czasu próbował zamknąć produkcję serii 400 i zaproponować klientom nowszy pojazd. W tym celu nawiązał współpracę z firmą Renault. W efekcie powstały prototypy o oznaczeniu 201 i 202, które miały być produkowane z tabliczkami znamionowymi obu firm. Przedsiębiorstwo DAF w 1993 roku zbankrutowało, a niedokończony projekt po latach objawił się jako Renault Master drugiej serii. Mamy zdjęcie i informację, że z zakładów Androgia w latach 1994-1996 wyjechało około 300 pojazdów marki LDV 400. Pod maskę samochodu trafiły krajowe silniki 4CT91, skrzynia biegów z Land Rovera i inne podzespoły przysyłane z Wielkiej Brytanii. Mamy zdjęcie i informację, że po wykupie menadżerskim z zakładów Leylanda wyjeżdżały samochody sygnowane marką LDV. Nowa niezależna firma oferowała dwa modele, mniejszy LDV 200 i większy LDV 400.
Produkcja brytyjskich furgonów czerpiących z dziedzictwa starych Morrisów trwała niemal 20 lat. Mamy zdjęcie i informację, że DAF niewiele zmienił w wyglądzie Fairley Rovera. Auto dostało inny grill, malowany na kolor nadwozia. W Wielkiej Brytanii wóz sprzedawano pod marką Leyland DAF. Nieco przestarzały pojazd był popularny w Europie, także w Polsce. Mamy dane techniczne LDV Andoria 400. Album z żukami. Mamy zdjęcie i informację, że bez względu na to, czy pod maską żuka pracował diesel 4C90 czy benzynowy motor S21 rodem z Warszawy 223, osiągi pojazdu pozostawały mało imponujące. Diesel miał lepszy moment obrotowy, żuk z takim silnikiem nieoficjalnie mógł przetransportować cięższy ładunek. Mamy zdjęcie i informację, że w pojazdach z lat 90. montowano m.in. czarne dekle na koła. Żuk był złem koniecznym, każdy wiedział, że to stary samochód, ale na lepszy wielu nie było po prostu stać. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem i pokazaną podłogę z zamontowanym bocznym stopniem i fartuchami. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli tylna ściana, zbiorniczek na płyn hamulcowy, pokrywka zbiorniczka na płyn hamulcowy, przewody. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.